Inwestycja, którą prowadzimy, to realny wpływ na przyszłość, realne tworzenie nowych technologii i realne budowanie środowiska do badania tego, jak te nowe technologie będą w przyszłości wpływały na nasze życie, na środowisko naturalne.
Będzie to nowoczesne laboratorium, największe w tym rejonie kraju. Będziemy mogli opracować nowe technologie, nowe materiały.
Będziemy w stanie zebrać dane odnośnie sprzętów, które także na co dzień używamy, czy to telefonów komórkowych, telewizorów i zbadać, jaką emisję pola one wytwarzają i zaproponować rozwiązanie tłumienia tych fal.
Kapsuła czasu to swego rodzaju podróż do przyszłości. W środku będą spakowane materiały, które świadczą o naszej firmie. Będzie lista dzisiejszych gości, czyli wszyscy, którzy z nami dzisiaj tutaj są, zostaną przeniesieni do przeszłości.